Do naszej oferty trafia Ford Kuga z dwa tysiące szesnastego roku z silnikiem jeden pięć benzyna o mocy sto pięćdziesiąt koni, manualną skrzynią biegów, przebiegiem sto czterdzieści osiem tysięcy. Auto jest w bardzo dobrym stanie, z ciekawym wyposażeniem. Posiada elektryczną klapę, e, elektryczne wszystkie szyby, nawigację, podgrzewane fotele, podgrzewaną przednią szybę, a kilka systemów wspomagających i jest bezwypadkowe. Do tej pory miało jednego właściciela. Zobaczymy do środka. W aucie wykonaliśmy przegląd olejowo-filtrowy. Wszystko jest sprawne. Zobaczcie z tyłu. I cena tego auta to czterdzieści trzy tysiące złotych. I zdjęcia będą wkrótce dostępne na naszej stronie. O, bardzo duży bagażnik. Ogólnie bardzo pojemne auto.